dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Też było trochę po rozmowie z ojcem, ale tak, to był ten dzień. Mm, dowiedziałem się, że jakby moje papiery zostały przyjęte. I to było tak naprawdę dla mnie dużym zaskoczeniem, bo się dowiedziałem, że będę w prenowicjacie. Trzymałem słuchawkę telefonu i aha, okej, to muszę złożyć papiery. Aha, okej. Chyba wtedy do mnie Pan Bóg przemówił po prostu przez to doświadczenie zaskoczenia. I przez to, że to było też takie bardzo szczere, w sensie to, że z drugiej strony ktoś też odebrał, że z drugiej strony też ktoś był i mm, działał w imię zakonu yy, i że później wszystko poszło jakby tak, jak Pan Bóg chciał, to było też jego działanie. Za przyjaciółmi, za rodziną też oczywiście, no to jest przede wszystkim jakby tęsknota najważniejsza i najbliższa. I też chyba pewnie za swoimi pasjami, takimi bardziej związanymi z wyjeżdżaniem gdzieś na zewnątrz, czy po prostu z wychodzeniem właśnie tak z, poza budynek. Dla mnie habit ma duże znaczenie takie przede wszystkim właśnie związane z Panem Bogiem, z zakonem, który kocham. Ten habit mi codziennie przypomina, że ten zakon kocham i że tutaj jestem. Każdy ma swój czas, każdy ma swoje też, e, swoją drogę. Ja tak naprawdę swoje rozeznawanie zaczynałem w dwa tysiące siedemnastym roku. E, Dominikanów bliżej poznałem w dwa tysiące dziewiętnastym, a mamy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Więc nie zawsze trzeba się śpieszyć, nie zawsze może trzeba mm, robić sobie plany. Przede wszystkim, chyba co jest najistotniejsze, żeby, żeby znaleźć Pana Boga w cichości. Mi się jakoś to gdzieś udało właśnie, czy w przyrodzie, czy, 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 czy będąc jakoś tak na pielgrzymkach, czy na wędrówkach, zorientować się, że ten Pan Bóg jest, że jest przede wszystkim w twoim sercu i że jesteś też ty dla Niego, że On ciebie kocha i ty kochasz Jego. I to wtedy prowadzi do dalszych dróg związanych z powołaniem, z rozeznawaniem, czy to zakon, czy to rodzina, czy to kapłaństwo. Jak nie ma tego pierwiastka w sercu, w sensie tego pierwiastka bycia blisko Boga i tego pierwiastka doświadczenia Bożej obecności, to wtedy jest to realizowaniem jakichś swoich pasji, czy realizowaniem jakiejś swojej drogi życiowej, ale z tym pierwiastkiem, gdy robi się to właśnie wszystko dla Pana Boga, to jest to właściwa droga.